To oglądana Nika Wetrich. Wczoraj była na miejscu drugim, dzisiaj w pierwszej serii o szczebel niżej, ale będzie na pewno walczyć. 88 km na godzinę i piękny skok poniosło jej w tej końcowej fazie lotu, tak jakby dostała jakiś taki podmuch pod narty, bo wydawało się, że już podchodzi do lądowania, a tu jeszcze złapała noszenie pod narty, no i 101,5 metra. To jest najdłuższy skok tego konkursu. Brawa dla Słowenki. Jak tam było z wiatrem? No tak, 45 setnych pod narty. A zatem ten uśredniony wskaźnik tutaj nie kłamie. Będzie miała odjęte 3,5 punktu, tak jest, dokładnie. No te 16, 15,5, no bo telemarku tam nie było. No ale sporo punktów za odległość i ona teraz wyprzedza swoją rodaczkę Repin Zupančič i obejmuje prowadzenie.
A my obserwujemy walkę o podium, może o zwycięstwo w tych zawodach. Klara Ulrichowa, Czeszka. Też to dobrze wygląda i skok w okolicach punktu konstrukcyjnego. Jakby ona na dole na to noszenie, które widzieliśmy przy skoku Wetrich, nie trafiła. 96,5 metra. Patrzę na wiatr, także był sprzyjający. Będzie miała zabrane niemal tyle samo, co Słowenka chwilę przed nią. Zatem zabraknie tutaj odległości i powinna Ulrichowa przegrać ze Słowenką. Tak też się dzieje, jest druga, no zatem na podium dzisiaj stanie.
No ależ minimalna różnica to jest tylko 0,2 punktu. Słowenka druga, no ale czy będzie druga, czy tak jak wczoraj, czy pierwsza, no to rozstrzygnie się po skoku oglądanej Karoliny Indraczkowej. 100 metrów w pierwszej serii. Czeszka otwierała listę wyników. Trochę niespokojny lot. No i chyba niezbyt. To była dobra próba, udana. Dość wcześnie wylądowała. 95 metrów to oczywiście jest dobra odległość, ale Antonin Hajek kiwa głową, bo tutaj teraz patrzę na ten uśredniony wskaźnik, pokazuje, że Karolina miała wiatr pod narty o sile 1,3 metra na sekundę, a zatem startowała w zdecydowanie najlepszych warunkach. Chyba nie do końca tak było, bo w tej końcowej fazie ten